W ciepły, słoneczny poranek Marta dojechała do starego gospodarstwa na skraju malowniczej wsi pod Krakowem. Powietrze było ciężkie od zapachu wilgotnej ziemi, jakby nocą przeszła tu gwałtowna burza, typowa dla tych okolic głośna, intensywna, ale krótka. Wysiadła z samochodu, delikatnie poprawiając lekki, lniany płaszcz w kolorze jasnego beżu, który idealnie komponował się z jej smukłą sylwetką. Na stopach miała skórzane botki na niewysokim obcasie, a na ręce błyszczała delikatna srebrna bransoletka, znak, że choć była tu, na prowincji, nie zapominała o sobie. Jej oczy biegły po krajobrazie, który zdawał się żywcem wyjęty z obrazu starego mistrza. Zielone pola rozciągały się aż po horyzont, gdzie majaczyły błękitne sylwetki gór. W centrum posiadłości stał duży, biały dom z dachówką ceramiczną, ściany lekko już pożółkłe od słońca i deszczu. Marta była księgową skrupulatną, metodyczną kobietą, która kochała liczby, bo te przynajmniej były przewidywalne, w przeciwieństwie do życia, które nauczyło ją, że nic nie jest takie oczywiste. Została zatrudniona, by uporządkować finanse rodziny Kowalskich, ponieważ pan Władysław, właściciel ziemski, nie miał pojęcia o papierkowej robocie. Słyszała, że to człowiek pracowity, ale trudny w obyciu. To wzbudzało w niej mieszankę ciekawości i ostrożności. W końcu trudny mógł znaczyć wszystko. Już podczas pierwszego spotkania przekonała się, że trudny to eufemizm jak stary dąb, twardy i nieprzystępny. Pan Kowalski, ubrany w roboczy flanelowy sweter i spodnie z grubego płótna, nie spojrzał na nią nawet raz, gdy mówił: proszę mi nie tłumaczyć, pani Marto. Proszę robić swoje. Jego głos był szorstki jak kora drzew na pobliskim polu, a ręce zgrabne, ale twarde od pracy na roli. Wnętrze domu było przestronne, ale przytłumione stare zasłony ledwo przepuszczały światło, a meble zdawały się pamiętać lepsze czasy. Ta surowość w zachowaniu pana Kowalskiego nie tylko ją zaskoczyła, ale i trochę zniechęciła. Nigdy nie spotkała kogoś tak nieprzystępnego. Kolejne dni mijały w podobnym rytmie, rozmowy krótkie, ostre, bez zbędnych uprzejmości. Pan Władysław mówił głośno i bez ogródek, niczym mur z kamienia. Jednak Marta wiedziała, że pod tą twardą skorupą kryje się coś więcej. Postanowiła spróbować przełamać lodową taflę. Upiekła więc prosty sernik, który zabrała ze sobą na kolejne spotkanie. Chwilę później pan Kowalski pojawił się w drzwiach, jego buty były pokryte błotem, a koszula w kratę lekko zabrudzona ziemią. Twarz zmęczona, ale oczy ciemne jak orzechy błyszczały uważnie, choć nie patrzył prosto na Martę. Co to? Zapytał, marszcząc brwi. To tylko prosty sernik, żeby osłodzić trochę dzień, odpowiedziała, uśmiechając się nieśmiało. Zastanawiał się chwilę, jakby chciał odmówić, ale w końcu sięgnął po kawałek i ugryzł. Obserwowanie go było jak oglądanie kogoś, kto próbuje rozpoznać smak dawno niejedzonego wspomnienia. Po chwili zamruczał cicho. Moja żona też tak robiła. Brakuje mi tego. Marta, zaskoczona tą szczerością, odpowiedziała. Musiała być świetną kucharką. Pan Kowalski rzucił szybkie spojrzenie, niemal niezauważalne, po czym znów skupił się na kawałku ciasta.
Była i dobrym człowiekiem. To było jak małe pęknięcie w jego twardej powłoce. Może nie był taki niedostępny, jak się wydawało. Przykro mi z powodu twojej straty, powiedziała cicho. On wzruszył ramionami, ale ton jego głosu złagodniał. Minęło już trochę czasu. Życie toczy się dalej. Mimo to widać było, że ten ciężar nadal ciąży mu na barkach. Od tego dnia Marta zaczęła dostrzegać pana Kowalskiego inaczej. Jakby obierała owoc z ogrodu, by odkryć słodycz ukrytą pod skórką. Ich rozmowy powoli traciły szorstkość, a on zaczął rzucać od czasu do czasu krótkie komentarze, które zdradzały powolne topnienie lodów. Raz, gdy wyjaśniała mu raport finansowy, przerwał jej z uśmiechem. Mówisz naprawdę ładnie, wiesz, zaskoczona, odpowiedziała, dziękuję. Wiesz, są tacy z miasta, co ładnie gadają, żeby nas tu na wsi zrobić w konia. Ale ty wydajesz się szczera. To był pierwszy raz, gdy pokazał coś więcej niż tylko obojętność. I właśnie wtedy Marta zauważyła drobne gesty, jak trzymał drzwi, kiedy wchodziła, albo proponował kawę, zanim zdążyła poprosić. Pewnego dnia, siedząc razem na werandzie, wsłuchani w szum pól, pan Kowalski odezwał się spokojnie. Wiesz, Marta, zawsze myślałem, że ludzie z miasta nic tu nie rozumieją. A teraz? Teraz chyba cię trochę nie doceniłem. Zaśmiała się cicho. Właśnie ja mogłabym to samo powiedzieć o tobie. Zmarszczył brwi, jakby pytając, co? Że jestem skomplikowany. Dokładnie. Wtedy oboje wybuchli śmiechem, jego niski, ciepły śmiech rozniósł się po otwartej przestrzeni. Miesiące mijały, a ich relacja nabierała nowego wymiaru. Choć Marta wciąż nie była pewna, co to wszystko oznacza. Pewnego wieczoru, podczas spaceru wzdłuż strumienia, pan Kowalski zapytał: lubisz to miejsce? Bardzo. Jest inne niż wszystko, co znałam. Odwrócił się do niej, a jego oczy odbijały złote światło zachodzącego słońca. Inne czasem jest dobre. Serce Marty zabiło mocniej. W tym spojrzeniu kryło się coś więcej niż tylko przyjaźń. Był tam niepokój i nadzieja, która nie pozwalała się zatrzymać. Może to początek czegoś nowego, pomyślała, lecz zanim zdążyła to powiedzieć, pan Kowalski delikatnie chwycił jej dłoń. Jego dłonie były szorstkie, ale czułe, a ona zamknęła oczy, czując, jak narasta między nimi napięcie. Podoba mi się, jak patrzysz na świat, Marto szepnął, a w jego głosie brzmiała szczerość, której wcześniej nie potrafiła dostrzec. Ich usta spotkały się w pocałunku, który był jak obietnica i wyznanie zarazem. Gdy się odsunęli, jego oczy błyszczały ciepłem i łagodnością, które zapowiadały zmianę, której oboje potrzebowali. Marta odjechała tamtego wieczoru z mieszanką emocji, które towarzyszyły jej jeszcze długo po powrocie do miasta. Czy pan Kowalski widział w tym coś więcej niż chwilową przygodę? Czy ona sama była gotowa na to, co miało się dopiero wydarzyć? Następnego dnia wróciła do gospodarstwa, nie mogąc przestać myśleć o tym, co zaszło. Pan Władysław zajął się naprawą starego pługa w stodole, gdy tylko ją zobaczył, odłożył narzędzia i podszedł do niej, ocierając ręce o szmatę.
Marto, powiedział głosem, który był jednocześnie szorstki i ciepły. Uśmiechnęła się, starając się ukryć nerwowość. Przyszłam uporządkować dokumenty, ale mogę poczekać, jeśli jesteś zajęty. Potrząsnął głową i zaprosił ją do domu. Nie tak bardzo. Chodźmy. Usiedli naprzeciw siebie, a atmosfera powoli stawała się bardziej intymna. Ich krzesła naturalnie zbliżały się do siebie, a rozmowa stawała się coraz bardziej osobista. Nagle pan Kowalski położył dłoń na jej ręce. Nie wiem, jak to wyjaśnić, ale od kiedy jesteś tutaj, wszystko wydaje się lepsze. Ciepło rozlało się po jej policzkach, a ona spojrzała mu w oczy, czując, że ten moment zmieni wszystko. Chcę być kimś, komu możesz zaufać, wyszeptała. On powoli wstał i przesunął jej krzesło bliżej, a potem delikatnie objął jej twarz. Już jesteś. Ich kolejny pocałunek był pełen emocji, a w świetle lampki na stole wszystko wydawało się możliwe. W tym cichym pokoju, pełnym ciepła i zrozumienia, rodziła się nowa historia. Jednak gdy Marta pomyślała, że wszystko zaczyna się układać, zza okna dobiegł nagły, niepokojący dźwięk. Coś, co mogło odmienić ich życie na zawsze. Tego wieczoru, kiedy noc zaczęła otulać stary dom, a ciepłe światło lampy rzucało miękkie cienie na ściany, nagle zza okna dobiegł dźwięk, coś jak skrzypienie starej furtki na wietrze, ale zbyt wyraźne, by było tylko przypadkiem. Marta i pan Kowalski jednocześnie spojrzeli w stronę drzwi i okien, cisza wokół zrobiła się nagle gęsta, niemal namacalna. Co to było? Zapytała cicho Marta, starając się nie okazać strachu. Pan Władysław zmarszczył brwi, powoli wstając od stołu. Pewnie sarny albo lis. Tu, na wsi, takie dźwięki to codzienność. Jego głos brzmiał pewnie, choć w oczach pojawił się cień niepokoju. Marta jednak nie była przekonana. Spojrzała przez okno na ciemny ogród, gdzie gałęzie drzew poruszały się lekko pod wpływem wiatru. Z daleka majaczyła sylwetka starej, opuszczonej stodoły, której drzwi od dawna skrzypiały na każde otwarcie. Może sprawdzimy? Zaproponowała, choć serce biło jej szybciej. Pan Kowalski skinął głową i sięgnął po latarkę leżącą na półce. Ubrany w prosty flanelowy sweter i ciężkie buty ruszył w stronę drzwi, a Marta poszła za nim, czując, jak napięcie rośnie z każdym krokiem. Po drodze mruknął półżartem, mam nadzieję, że to nie duchy. Bo z nimi to ja nie umiem rozmawiać, ani załatwiać papierów. Marta uśmiechnęła się nieznacznie, choć jej myśli krążyły wokół innego pytania, czy ten dom, ta ziemia, skrywają więcej tajemnic, niż ktokolwiek chciałby przyznać. Kiedy dotarli do stodoły, pan Władysław wycelował latarkę w ciemność. Drzwi były lekko uchylone, a zimny wiatr wpadał do środka, niosąc ze sobą nieprzyjemny zapach stęchlizny i czegoś jeszcze czegoś, co przypominało spaleniznę. Ktoś tu był, opowiedział cicho, a jego twarz nabrała poważnego wyrazu. Marta poczuła, że serce podchodzi jej do gardła. A może to ktoś z tych, co chcą przejąć ziemię Kowalskich? Słyszałam, że w ostatnich latach sporo się kręciło wokół tych terenów. Pan Władysław pokręcił głową.
Nie sądzę. To coś innego. Jego oczy błądziły wokół, jakby próbował odczytać niewidzialne znaki w mroku. W tym momencie zza stodoły dobiegł nagły, przeraźliwy dźwięk, coś jak krzyk lub huk, który przeszył ciszę nocy. Marta zamarła, a pan Kowalski zrobił krok w stronę źródła dźwięku, łapiąc ją za rękę. Kropka. Zostań tutaj, powiedział stanowczo, choć jego głos zdradzał niepokój. Sprawdzę, co to było. Marta patrzyła, jak znika w ciemności, a potem znowu wraca z latarką, ale jego twarz była blada, a oczy rozszerzone ze strachu. Co się stało? Zapytała drżącym głosem. Kropka. Ktoś zostawił tu ślad, coś, co nie powinno być tu znalezione. Jego dłoń wskazała na ziemię, gdzie leżał stary, zardzewiały klucz, częściowo zakopany w ziemi, obok niego fragment pożółkłej fotografii, na której widniała sylwetka kobiety w stroju z dawnych lat. Marta pochwyciła zdjęcie, a chłód przeszył ją na wskroś. Kim ona jest? I dlaczego ten klucz tutaj? Pan Kowalski spojrzał na nią z powagą. Myślę, że zaczynamy odkrywać coś, co może zmienić wszystko, co dotąd wiedzieliśmy o tym miejscu. W ich oczach pojawiła się mieszanina fascynacji i lęku, jakby zaproszenie do gry, której zasady były nieznane, a stawka o wiele wyższa niż tylko porządek w księgach. A noc, pełna tajemniczych dźwięków, dopiero się zaczynała. Rankiem Marta obudziła się z uczuciem niepokoju, które nie opuszczało jej od chwili znalezienia klucza i starego zdjęcia. W kuchni gospodarstwa, gdzie zapach świeżo parzonej kawy mieszał się z aromatem pieczonego chleba, pan Władysław siedział już przy stole, przeglądając pożółkłe dokumenty. Jego twarz, zwykle szorstka i nieprzystępna, dziś wydawała się bardziej zamyślona, jakby ciężar tajemnicy ciążył na jego barkach. Marta, ubrana w lekko rozpiętą białą koszulę, dżinsy i delikatny naszyjnik z bursztynem, podeszła do stołu, trzymając w ręku znalezione zdjęcie. Musimy dowiedzieć się, kim jest ta kobieta, powiedziała stanowczo, choć w jej głosie brzmiała nuta niepewności. Pan Kowalski spojrzał na nią, po czym skinął głową. To zapewne moja prababka, Helena. Słyszałem o niej tylko z opowieści babci, ale nigdy nie widziałem jej zdjęcia. Mówiła, że zniknęła bez śladu wiele lat temu. Marta usiadła naprzeciwko niego, a ich spojrzenia spotkały się na moment pełen zrozumienia. A klucz? Do czego mógł służyć? Nie mam pojęcia. Ten klucz nie wygląda na zwykły, jest stary, ale solidny. Może otwiera jakieś tajemnicze pomieszczenie lub skrytkę na terenie gospodarstwa, odpowiedział Władysław, ocierając zmarszczone czoło. W ich rozmowie pobrzmiewała nuta napięcia, ale też ciekawości, jakby nagle zwykłe zadania księgowe zeszły na dalszy plan, ustępując miejsca zagadce sprzed lat. Marta uśmiechnęła się lekko, próbując rozładować atmosferę. No cóż, może w końcu będziemy mieli okazję poczuć się jak bohaterowie powieści detektywistycznej z Podhala, zamiast liczyć suche liczby. Pan Kowalski roześmiał się cicho, a jego twarda twarz zmiękła na chwilę. Tylko żebyś nie zaczęła śledztwa z lupą i kapeluszem jak u Sherlocka Holmesa.
Bo wtedy będę musiał się bronić, zażartował. Ich śmiech przerwał nagły dźwięk telefonu. To była wiadomość z banku o zaległościach w płatnościach na jednym z pól. Marta odłożyła zdjęcie i klucz na stół, przypominając sobie, że świat realny i obowiązki czekają. No, wracamy do naszych cyfr i papierów, powiedziała, zbierając dokumenty. Ale wiesz co? Myślę, że ten klucz i Helena to dopiero początek. Władysław spojrzał na nią z powagą. Mam nadzieję, że masz rację. Bo jeśli ta historia jest taka, jak myślę, to nie będzie to tylko opowieść na dobranoc. Za oknem wiatr poruszał gałęziami drzew, a w powietrzu unosił się zapach nadchodzącej burzy, zwiastującej zmiany, które miały odmienić życie Marty i Władysława na zawsze. Tego popołudnia Marta postanowiła zacząć poszukiwania od starego strychu w domu Kowalskich. Ubrana w dopasowany, kremowy sweter, ciemne spodnie i lekkie skórzane botki, zawiązała włosy w luźny koczek, a na szyi zawisł jej ulubiony, subtelny łańcuszek z zawieszką w kształcie klucza nieświadomie nawiązujący do znaleziska. Jej ruchy były pewne, lecz pełne delikatnej kobiecości, a spojrzenie skupione na zadaniu, które miało zmienić bieg wydarzeń. Strych był pełen kurzu i zapomnianych przedmiotów starych mebli, pożółkłych dokumentów, poprzewracanych pudeł i pajęczyn, które błyszczały w promieniach światła wpadającego przez małe okienko. Marta przeszukiwała każdy kąt, delikatnie przesuwając ręką po starych skrzyniach, aż natknęła się na niewielką, drewnianą skrzynkę z żelaznym zamkiem idealnie pasującym do klucza, który znalazła. Jej serce zaczęło bić szybciej, a oddech przyspieszył, gdy włożyła klucz do zamka. No dalej, nie zawiedź mnie, mruknęła do siebie, jednocześnie czując, jak napięcie rośnie. Po chwili zaskrzypiał zamek i skrzynka otworzyła się, odsłaniając stary, skórzany dziennik oraz kilka listów przewiązanych wstążką. Marta usiadła na skrzyni, otworzyła dziennik i zaczęła czytać. Pismo było staranne, ale nieco zatłuszczone od czasu. Słowa opowiadały historię Heleny, kobiety pełnej pasji i sekretów, która marzyła o wolności, ale została uwięziona przez okoliczności i rodzinne tradycje. W listach kryły się fragmenty dotyczące zakazanej miłości i tajemniczego zniknięcia. W miarę czytania atmosfera stawała się coraz bardziej napięta, a Marta czuła, jak historia Heleny przenika ją do szpiku kości. W tym momencie do strychu weszła cicha postać. To był Władysław, który przez chwilę stał nieruchomo, obserwując ją z mieszaniną troski i niepokoju. Nie sądziłem, że to miejsce skrywa coś takiego, powiedział cicho, zbliżając się do niej. Jego głos był miękki, a oczy lśniły nowym blaskiem. Marta spojrzała na niego, a ich spojrzenia spotkały się w ciszy, która mówiła więcej niż tysiąc słów. To dopiero początek, Władku. Ta historia może zmienić wszystko, co myśleliśmy o naszej rodzinie i tym gospodarstwie. Władysław uśmiechnął się lekko, ale w jego oczach czaił się cień niepokoju.
W takim razie musimy być gotowi na wszystko. Zanim jednak zdążyli podjąć dalsze decyzje, zza drzwi dobiegł nagły hałas, jakby ktoś próbował dostać się do środka. Ich serca zabiły mocniej, a cisza strychu zamieniła się w pole bitwy między przeszłością a teraźniejszością. W tym momencie Marta poczuła, że historia Heleny jest nie tylko przeszłością, ale kluczem do tajemnicy, która może zaważyć na ich przyszłości. Noc zapadła szybko nad wsią, a gospodarstwo Kowalskich tonęło w półmroku, rozświetlane jedynie migotaniem lamp naftowych i blaskiem księżyca przemykającego przez chmury. Marta i Władysław stali przy drzwiach strychu, wciąż oszołomieni nagłym hałasem, który przed chwilą ich zaskoczył. Ubrany w ciemny sweter i solidne trzewiki, Władysław trzymał w ręku latarkę, a jego twarz była napięta i poważna. Marta, w dopasowanym, granatowym płaszczu podkreślającym sylwetkę, z lekko rozpuszczonymi włosami, czuła, jak adrenalina miesza się ze strachem i ciekawością. Ktoś tu był, albo nadal jest, mruknął Władysław, kierując snop światła w stronę schodów prowadzących na dół. Marta przygryzła wargę, próbując opanować drżenie rąk. Może to tylko jakaś sowa albo lis. Ale to nie był zwykły hałas. Jej głos drżał, choć starała się brzmieć pewnie. Władysław skinął głową i powoli zaczął schodzić po schodach, a Marta podążyła za nim, czując, jak serce bije jej niemal w gardło. W salonie panował mrok, a jedynym źródłem światła była słaba latarka, której wiązka drżała w jego rękach. Nagle zza zasłony dobiegł cichy szmer, a potem coś przesunęło się po podłodze. Kto tam? Zapytał twardo Władysław, lecz odpowiedziała mu jedynie cisza. Marta wyczuła, że to moment, który odmieni ich życie. Może powinniśmy wyjść i wezwać pomoc? Szepnęła. Nie, musimy sami się dowiedzieć, co się dzieje, odpowiedział stanowczo, chwycił ją za rękę i pociągnął w stronę kuchni. Tam, na blacie, leżał stary, pożółkły list, którego wcześniej nie zauważyli. Marta podniosła go i zaczęła czytać na głos fragmenty pisane starannym, lecz wyraźnie drżącym pismem. Jeśli to czytasz, znaczy, że tajemnica jest już blisko odkrycia. Uważaj, komu ufasz, bo nie każdy chce prawdy ujrzeć światło dzienne, przerwała, a w ich oczach pojawił się niepokój. To ostrzeżenie? Zapytała. Władysław spojrzał na nią z powagą. Wygląda na to, że nasza rodzinna historia jest bardziej skomplikowana, niż przypuszczaliśmy. Chwilę później usłyszeli stłumiony dźwięk dochodzący z zewnątrz, jakby ktoś kręcił się przy furtce. Marta podeszła do okna i zobaczyła ciemną sylwetkę znikającą między drzewami. Ktoś nas obserwuje, wyszeptała. Władysław zacisnął pięści. Musimy być ostrożni. To nie jest już tylko stara opowieść. Coś zaczyna się dziać i ich spojrzenia spotkały się w milczeniu, pełnym napięcia i niewypowiedzianych pytań. Tajemnica, którą zaczęli odkrywać, zdawała się być znacznie większa, niż mogli się spodziewać. A noc, która miała przynieść spokój, zamieniła się w początek niebezpiecznej gry. Czy Marta i Władysław zdołają odkryć prawdę, zanim będzie za późno?
I kto stoi za tajemniczymi zdarzeniami, które kryją się w cieniu ich rodzinnego dziedzictwa?